Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Księże proboszczu, po raz kolejny z Wrocławia, z archidiecezji wrocławskiej, z Caritasu Archidiecezji Wrocławskiej dotarł transport darów tutaj na Ukrainę. Proszę powiedzieć, jak wygląda ta pomoc humanitarna, jaka płynie z Polski dzisiaj i też z Dolnego Śląska do Lwowa i na Ukrainę.
W tej chwili jesteśmy takim miejscem przeładunku. Dzięki waszej pomocy doładowaliśmy teraz tir na Żytomierz i właśnie za 5 minut wyjeżdża. Także bardzo się cieszymy, że możemy takie świetne rzeczy, żywność, śpiwory i także dla żołnierzy jakieś buty, odzież taka specjalistyczna, te kurtki. To wszystko jedzie bezpośrednio na linię frontu. Część rzeczy idzie także dla uchodźców, którzy w liczbie około 200 tysięcy są we Lwowie, no i w naszych parafiach w całej archidiecezji lwowskiej. Bóg zapłać, dziękujemy serdecznie za tą pomoc i Caritasowi Archidiecezji Wrocławskiej, parafii w Żurawinie, księdzu proboszczowi Cezaremu Chwilczyńskiemu i wszystkim ludziom dobrej woli. Bóg zapłać.
Caritas Archidiecezji Wrocławskiej wysłał ponad 25 tirów już tutaj na Ukrainę. Proszę powiedzieć, z tych rzeczy, które są najbardziej potrzebne, co powinno być tutaj dostarczone jeszcze dla Was?
W tej chwili żywność. Żywność jest podstawą. Podobnie jest, jeśli chodzi o lekarstwa. Wysyłamy środki opatrunkowe, ale także środki medyczne właśnie do tych, którzy tego potrzebują. Musimy pamiętać, że w nocy jest jeszcze przymrozek. Często ludzie stoją przez całe nocy, nie mają jeszcze noclegów, więc wszelkie przeziębienia, grypy, to także tego oczekują od nas ludzie pomocy właśnie w tym względzie.
Wielu wolontariuszy tutaj pomaga, wolontariusze z Ukrainy, wolontariusze z Polski. Jest też ksiądz biskup Kawa, tutaj biskup pomocniczy lwowski, który ładuje te tiry. Wielka rzesza dobrych ludzi, którzy pomagają.
Tak, codziennie spod katedry zabieram część wolontariuszy, ksiądz Rafał Zborowski z parafii Rzęsna. To są wolontariusze Rycerzy Kolumba, to są także wolontariusze z naszych parafii lwowskich, ale to są także wolontariusze tych, którzy uciekli. Uchodźcy nie siedzą w domach, ale przychodzą i pomagają nam tutaj.
Księże prałacie, oprócz tej pomocy materialnej, która płynie z Dolnego Śląska, to też wielkie ilości środków finansowych od księży biskupów z Wrocławia, z Legnicy, Świdnicy, diecezje, które bezpośrednio finansowo wspierają te dzieła, które tutaj są realizowane na terenie Ukrainy dla uchodźców.
Dziękujemy za te środki finansowe również.
Bo bez tego nie można byłoby posyłać tirów, które by jeździły po to, a poza tym kupujemy im ropę, a to wiemy, że to coraz droższe. Zapraszam.
Dziękuję i obiecujemy modlitwę o pokój, abyście mogli spokojnie tutaj żyć.
I prosimy o to modlitwę.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.